Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Star Wars. W poprzednim odcinku, co, co robiliśmy? Szkolenie, pierwszą misję szkolenia. Gdzie udało nam się zdobyć jedną gwiazdkę, ale dobra, mniejsza o to. To co? Dzisiaj będziemy robić kolejną misję szkoleniową. Pościg na Endorze. Dobra, zobaczymy, co to jest. No, gra solo. Na razie. Może kiedyś zagram z kimś innym. Bardzo bym chciał. A pewnie we dwójkę to jest większa zabawa, ale... <clears throat> Podpowiedź. <clears throat> Okej. No ale dawaj, dawaj. Pościg na Endorze. Rozpoczynamy misję. <clears throat> Kurde, głupie gardło.
Those speeders ready yet? They are now. Then get out on your patrol. Yes, sir.
Confirming no activity in the vicinity. Patrol, regroup on my position. We'll move to the next quadrant.
O, jak się szybko jedzie. Stój! Wolniej.
Understood.
Kurde. Masakra. Czemu to tak szybko jedzie?
Rebels have overrun our position. They're taking our speeder bikes. The rebels are escaping. All available units, pursue and engage.
Patrzcie, ja się wiedziałem. <clears throat> Co za głupie gówno. Głupi skuter. Dobra, dawaj. Jedziesz. No nie tak szybko, powoli.
Keep pressing the rebels.
No nie, serio, trzeba tak szybko jechać?
We'll have them soon. A T S Ts are currently deployed in your area. They will engage the rebels on sight.
O, o.
Narrow canyon's up ahead.
No kurde. No patrz, no. <clears throat> Głupi skuter, no co jest, no? O, jedź. O, udało się go zniszczyć, dobrze.
Look out!
Strasznie dziwnie wam się powiem jedzie.
Watch out for the rocks!
Rebel bike destroyed.
Ha! Słabo. Słabo.
Sharp left turn ahead.
Another scout patrol is moving to your location to assist.
O, jedź, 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 jedź. <clears throat> Ciężko się bardzo steruje, kurde. No jeszcze jakieś tytuły trzeba będzie. Trzeba zwalniać, przyspieszać.
Command to patrol. If you're reading this, enemy extraction point has been neutralized. Continue pushing the remaining rebels.
Roger that. Do not let up on those rebels. Watch out for the drop ahead.
Teraz.
Well done, patrol. We have them now.
No co jest? Rozwal go. Co stało? <clears throat> Surprise, motherfucker. <laughs> Dobry. <clears throat> Co i tyle? Trzy misje, misja udana. Taka krótka ta misja? No nie. Jest! Dwie gwiazdki. Kurde, nie no. Nie no, powiem wam, że jeśli to była taka krótka misja, szczerze, to przygotowanie, to chyba zagramy co? Jeszcze jedną, tak, no bo aż tak krótkie misje to chyba nie było. Czy to jest szkolenie, to teoretycznie nic dziwnego. Ale dobra, to zagrajmy teraz przełamanie, inwazja. Ciemna strona. <laughs> Dobra, no, chodź. Przełamanie czy, czy może to w następnym odcinku? Będzie taki krótki na razie. Dobra, tak. Ten kolejny, kolejny, kolejny wam pokażę w następnym odcinku. To będzie taki krótki odcinek w takim razie. <clears throat> Przepraszam za moje gardło. Ale dobra, jeśli tam się podobało, to prawda, krótki, ale, ale fajny. Chyba. <laughs> Nie, dobra. Jeśli wam się podobało, zostawcie lajka, jeśli chcielibyście więcej zobaczyć, zostawcie suba, bo to motywuje do dalszej pracy. I dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego odcinka. Nara.